W dzisiejszym odcinku nie mogę używać bloków na Bedwars, co oznacza, że z zakładki bloki mogę kupić tylko drabinkę. I chcę wam jeszcze tylko powiedzieć, że jeżeli macie jakieś pomysły na filmy, to możecie napisać je w komentarzu. A teraz zapraszam was do pierwszej areny. Jedną rzeczą, jaką mogę używać z tej zakładki, to jest drabinka. A tak to będę się przemieszczał fireballami, T N T, może też perełkami w sumie. O, już do mnie idzie. Okej. Ja nie grałem w Bedwarsy przez bardzo długi czas. Teraz zbieramy sobie, o, jest T N T. Kupię sobie jeszcze drabinki, w sumie no, nic nie mogę używać. What the f... Hej. Co tu się odjeb... Witam was na mojej pierwszej arenie w tym odcinku. Jak już mówiłem, mogę kupić tylko drabinki z tej zakładki, a tak to będę się przemieszczał T N T, fireballami, bridge eggami i perełkami. Znowu muszę zbierać na T N T, znowu jest ta sama mapa, co w tamtej. Tutaj już się czai na mnie. It Micha X cztery jest.
Cztery.
Mieczyk i drabinki sobie kupuję. Teraz idziemy do It Micha Xa. Oczywiście, jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to możecie zostawić subskrypcję, łapkę w górę, napisać w komentarzu. To teraz idziemy tutaj na tutaj. Kupuję sobie teraz protection. Aha, kupiłem bloki z przyzwyczajenia. No i mnie zabił przez to, że kupiłem bloki, no. Seta sobie kupię i fireballa. Aha, nikt mi jeszcze łóżka nie zniszczył, a ja nawet idzie do mnie złoty. Trzeba go będzie zniszczyć. A poczekam sobie na niego. Przyjdzie tutaj oczywiście. Okej, to jest śmieszne. Znaczy to nie jest śmieszne, że tak spadł, ale stara się. Teraz został czerwony. Czerwony ma łóżko, więc idę do niego. Jego chyba nie ma w bazie, on idzie naokoło. Ma trapa, czyli nie wiem, czy nie skoczy. On jest na środku. Czy ja to... No ja pi... Aha, on zbiera emeraldy, dobra. Nie. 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 Kupuję sobie T N T, jeszcze jedno fireballa i do niego idę. Nie będę czekał. Oczywiście zebrał osiem emeraldów. Albo więcej, nie wiem ile ma. I się teraz będzie stakował. I mnie na pewno zabije.
Albo nie, nie zabiję, wygrałem. Jak widzieliście, tamtą gierkę zdominowałem swoim skillem. Tutaj zostanę szybko chyba zniszczony, bo jest szybki raz. Aha. No to super. Idzie do mnie Szczuresław. Ja sobie poczekam w bazie. Mi się nie, nie śpieszy. A on do mnie idzie. Yy, yy. Idzie do mnie Szczuresław. Szczuresław to jest... No, widzicie, Szczuresław to jest dobry gracz, naprawdę. On ogarnia. A do niego idzie złoty. Szczuresław. Uspokój się, bo jesteś agresywny. Idę teraz zabić Szczuresław. Szczuresław! Szczuresław! On jest diamentowy, ten chłop. I jest czwarty diamencik. Kupuję sobie teraz Sharpness. A teraz zbieram emeraldy. I robię obsydian, ale nie zrobię obsydianu, bo nie mogę kupić bloków.
No beka w chuj.
Drużyna zielona została wyeliminowana. A ja wracam. Idę. Piękny ladder clutch. I gdzie jest biały? Gdzie jest drużyna białego? Jeżeli ty masz obsydian, to jesteś... No nie... On mnie zabił z tymi wszystkimi temami, nie. On mnie pokona, nie. Nie mam szans. Jeszcze ma obsydian na sto procent. Pyk, pyk. Wywaliło go w powietrze. A nie mam kilofa. Już mam. I jest. Wygrałem. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie subskrypcję, lajka w górę, napiszcie w komentarzu hashtag, bo też przypnę wam serduszko. Do następnego. Siema.